Cześć, Jacek z tej strony. Dobra, nie będę oszukiwał. Nagrywam ten test zaraz po recenzji Meike pięćdziesiąt jeden osiem. Także w tamtym filmie Was poprosiłem, żebyście dali znać w komentarzach, czy chcecie ten, ale no nie byłbym sobą, żebym nie zrobił takiego porównania, ale wiedziałem, że już będę go robił, tak ja naprawdę ja już miałem je zrobione, jak Was prosiłem nawet o komentarze, ale jeżeli pisaliście, to dzięki za podbijanie <laughs> algorytmu, ale e, robię dlatego, że akurat kumpel e, kupił sobie Viltroxa, jak była w, jak był w promocji za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych ostatnio. E, do mnie przyszedł ten Meike pięćdziesiąt jeden osiem, a ja na co dzień używam Nikkora pięćdziesiąt jeden osiem. No i teraz mamy tutaj trzy wspaniałe pięćdziesiątki jeden osiem do Nikkora z natywnym mocowaniem Z. Są to wszystkie pięćdziesiątki jeden osiem na rynku obecnie, które są dostępne na Nikkora z, ty-, z mocowaniem Z. Pamiętajcie, nie mówimy tutaj o F, nie mówimy tutaj o adaptowanych przez F T Z, nie mówimy też o pięćdziesiątce jeden dwa. Spokojnie. To są pięćdziesiątki, które mamy obecnie dostępne. E, I teraz tak, jeżeli chodzi o gabaryty, bo na przykład mamy tutaj pięćdziesiątkę Nikkora jeden osiem S, mamy tutaj Meike, różnice są w wysokości, jeżeli chodzi o tulipany. Bez tulipanów wszystkie obiektywy są w miarę podobnej wysokości, Meike jest trochę wyższy od Viltroxa i Nikkora, tamte są bardzo podobne. Jeżeli chodzi o mm, tutaj też budowę, to Viltrox i znaczy tak, Nikkor jest tutaj bardziej pękaty, jeżeli chodzi o e, pierścień ostrości. Meike i Viltrox są bardziej podobne, takie tubowate, a mm, jeżeli chodzi też o budowę, to Viltrox jest cały z metalu i posiada pierścień przysłony. Także tutaj mamy pierścień przysłony na Viltroxie. Meike jest plastikowy, ale posiada przełącznik A F M F, a Nikkor jest plastikowo-metalowaty i posiada też przełącznik A F M F. I nie pamiętam, czy ten pierścień da się programować, czy nie, czy on jest programowalny, czy tylko jest od ostrości. Ja wyłączam te programowalne pierścienie, także tutaj ja akurat nie używam. Jeżeli chodzi o średnicę filtra, Nikkor ma sześćdziesiąt dwa milimetry, także jest największy. Meike ma pięćdziesiąt osiem milimetrów średnicę filtra, a Viltrox ma pięćdziesiąt pięć milimetrów średnicę filtra. Także mamy Viltrox pięćdziesiąt pięć, Meike pięćdziesiąt osiem, Nikkor sześćdziesiąt dwa milimetry, jeżeli chodzi o średnicę filtra. Jeżeli chodzi o odległość ostrzenia minimalną, Nikkor miał bodajże czterdzieści dziewięć albo czterdzieści cztery centymetry, Viltrox ma pięćdziesiąt pięć centymetrów, a Meike miał sześć... Jezus Maria, akurat mi się beznadziejnie światło odbija. sześćdziesiąt trzy centymetry, jeżeli chodzi o odległość minimalną ostrzenia. Także tutaj też macie takie różnice. Natomiast tak naprawdę, no dobra, te takie różnice niektórzy mogą robić. Jeżeli chodzi o takie bardzo zbliżenia, no to tutaj Nikkor na pewno ma najlepsze i to też będzie widać w teście bokeh. Jeżeli chodzi o skorygowanie tych obiektywów, to zobaczmy sobie teraz, jak oddychają na przeostrzeniu. I teraz macie Meike, jak oddycha i tutaj focus breathing jest zauważalny. Jeżeli zauważycie brzegi właśnie, no to one trochę pompują. Jeżeli weźmiemy sobie na tapet Viltroxa, no to on tutaj jest trochę lepiej skorygowany niż Meike, także jeżeli chodzi o filmowanie, no to będzie trochę lepszy pod tym względem. A jeżeli chodzi o Nikkora, no to on tutaj również jak Viltrox jest bardzo dobrze skorygowany, a nawet najlepiej skorygowany z nich wszystkich. I tutaj oddychanie też jest fajne, ale tutaj mamy też mniejszą odległość ostrzenia minimalną, dlatego też ten bokeh na końcu, w sensie na początku, na takim największym makro, że tak powiem, największym przybliżeniu, jest najmocniejszy. Jeżeli chodzi o łapanie flary, jeżeli chodzi o łapanie flary, no to tutaj macie teraz Meike i tak jak było w recenzji, flara jest zauważalna, jest dosyć ostra, jest taka specyficzna, także to trzeba lubić. Jeżeli chodzi o Viltroxa, Viltrox ma flarę, ale nie ma tej takiej ostrej, takiej turbo ostrej poświaty, tych takich poszarpanych, aż te, tej poszarpanej tęczy, aż e, takiej, co ma Meike. Także tutaj, jeżeli chodzi o powłoki, to są chyba lepsze już tutaj na Viltroxie, ale przypomnijmy też, że Viltrox nowy e, kosztował też swoje. On tam był bliżej Nikkora, pamiętam. Ja pamiętam, że to ciężko było uzasadnić e, tak naprawdę super cenę Viltroxa, bo on był zbliżony już do Nikkora. Aha, to było chyba coś koło tysiąca sześciuset, tysiąca pięciuset, tysiąca osiemset złotych, nie pamiętam dokładnie, natomiast pamiętam, że za tyle dało się dostać używanego Nikkora. I tutaj Nikkor, jeżeli chodzi o flary, no to też nie ma tej takiej ostrej, tam trochę flary złapać można, ale też nie ma tragedii. Także jeżeli o to chodzi, to tutaj Nikkor oczywiście jest najlepiej skorygowany. Jeżeli chodzi o pracę autofokusa, no to zacznijmy od najlepszego, czyli od Nikkora. Dla mnie to jest w ogóle mm, topka, jeżeli chodzi o jakiekolwiek obiektywy pięćdziesiąt milimetrów jeden osiem.
Nie na darmo ma on odznakę S. Jeżeli chodzi o Nikkora, no to on tutaj naprawdę zasuwa. Jeżeli chodzi o zmianę samej płaszczyzny ostrości z bliskiej na daleką, no to tutaj jest bardzo, bardzo dobrze, bardzo szybko, bardzo celnie łapie ten obiektyw właśnie ostrość, dlatego jest to mój ulubiona, jest to moja ulubiona pięćdziesiątka w tym budżecie, z tym światłem. Jeżeli chodzi o śledzenie, no to jak tutaj przybliżałem sobie aparat do twarzy na zdjęciach wydrukowanych, no to tutaj Nikkor bardzo ładnie śledził. Jeżeli chodzi o właśnie takie przybliżanie, oddalanie, no to bardzo ładnie się kleił, bardzo ładnie trzymał, wykrywał wszystko, ale to wykrywał już aparat, a Nikkor się bardzo ładnie kleił. Jeżeli chodzi o drugi pod tym względem obiektyw najlepszy w tej kategorii, no to jest Viltrox akurat. I tutaj jeżeli chodzi o przeostrzanie z bliskiego na daleki kadr, no to mamy tutaj e, taką dziwną sytuację, bo przeostrza czasami szybciej, a czasami trochę wolniej, tak jakby trochę zamulał, ale ogólnie przeostrza w miarę celnie i w miarę ok. Także <laughs> nie ma tragedii, bym powiedział. Natomiast jeżeli chodzi o śledzenie, no to tutaj jest też dosyć ciekawie, bo jest w miarę dobrze, w sensie nie ma powiedzmy aż takiej super prędkości jak Nikkor. Natomiast jeżeli chodzi o tutaj klejenie się do oka, no to bardzo ładnie sobie radzi i możemy tym obiektywem w miarę filmować z jakimś śledzeniem, zwłaszcza że on aż tak mocno nie oddycha, także nie jest zły do filmowania i może śledzić. Także to jest akurat plus dla Viltroxa. Jeżeli chodzi o Meike, no to tutaj mamy też fenomen, bo on ostrzy bardzo szybko z płaszczyzny na płaszczyznę, jeżeli mówimy tutaj o bliskiej i dalekiej, i czasami potrafi przeostrzyć tak szybko jak Nikkor, czasami gdzieś się gdzieś zatnie. Natomiast jeżeli chodzi o śledzenie, no to tutaj już mamy problem. Tutaj widać, jak przybliżam ten aparat do wydrukowanego zdjęcia, że te oczy nie zawsze są w ostrości i jednak gdzieś ta ostrość tam ucieka. Także tutaj, jeżeli chodzi o śledzenie A F C, no to tutaj Meike wypada trochę gorzej od konkurencji, ale to też w recenzji wspominałem, że to jest tak jak z tą osiemdziesiątką piątką, tutaj optycznie jest ciekawie, a jeżeli chodzi o autofokus, no to jest tak i tak lepiej niż z osiemdziesiątką piątką, ale mogłoby być oczywiście trochę lepiej. Przejdźmy do zdjęć. Mam takie porównania zrobione w tych samych warunkach. Nie mam tutaj zdjęć mm, żadnych w sensie sesji typowo. To jest tylko takie porównanie jeden do jeden obiektywów w tych samych warunkach. Oczywiście tak, w dzień robiłem i przy świetle robiłem test autofokusa, tak. Dokładnie. Także przejdźmy do zdjęć. Tutaj mamy test bokeh i żeby go sobie jakkolwiek tutaj porównać, włączmy sobie metadane I wybierzmy sobie, wybierzmy sobie aperturę. Aperturę. Ale wszystkie trzy obiektywy i aperturę jeden osiem. I teraz sobie zobaczmy. Oho, sorry. Tutaj mamy Meike. Tutaj mamy nawet pokazane wszystko. Tutaj mamy Viltroxa. Jest Viltroxik i tutaj mamy Nikkora. I teraz, co jest ciekawe? Przede wszystkim Nikkor ma największe rozmycie, dlatego że, dlatego że ma mniejszą odległość minimalną ostrzenia. Dlatego po prostu mogłem go przeostrzyć bliżej. Jeżeli chodzi o sam kadr i kolory, no to zauważcie, że Viltrox z Nikkorem są do siebie zbliżone kolorystycznie, natomiast Meike jest dużo cieplejszy i dużo bardziej zielony, także to trzeba mieć na uwadze. To też zauważyłem właśnie przy tej osiemdziesiątce piątce jeden osiem. Na to trzeba zwrócić jednak uwagę, jak tym obiektywem fotografujemy, bo jak na przykład zmieniamy różne obiektywy, no to ten będzie nam odstawał. Trzeba to skorygować. Jeżeli chodzi też o sam kadr, no to tutaj musimy też zauważyć, że między Nikkorem a Viltroxem, czyli tymi dwoma, którymi teraz skaczę, nie ma większej różnicy, jeżeli chodzi o sam kadr. Jest różnica między po prostu wielkością kółek, czyli po prostu rozmyciem, bo Nikkor ma mniejszą odległość ostrzenia minimalną. Natomiast Meike ma tak jakby kadr ciaśniejszy, dlatego że mamy oddychanie w tym obiektywie i przez to oddychanie on po prostu fotografując blisko mamy bardziej, powiedzmy, nie wiem, pewnie z pięćdziesiąt pięć milimetrów niż pięćdziesiąt milimetrów, jeżeli chodzi o pole widzenia, czy tam może pięćdziesiąt dwa milimetry, natomiast tak jak możemy sobie zobaczyć między Viltroxem a Meike, to jest Viltrox, to jest Meike, które mają podobne, wiel-, podobnej wielkości kulki bokeh, tak no Meike tutaj ma trochę po prostu ciaśniejszy kadr. Natomiast między Nikkorem a Viltroxem ten kadr jest równiejszy. Jeżeli chodzi o ten, sa-, ten sam dystans ostrzenia, to tutaj mam przykład na masce. I tutaj mamy Nikkora, mamy Meike i mamy Viltroxa. I tak jak widzimy, Nikkor i Viltrox no trochę się różnią e, tym kadrem. Viltrox jest najbardziej wklęśnięty, bym też tak powiedział. Tutaj korekcja obiektywu by się pewnie przydała. Natomiast Meike zdecydowanie ma ciut ciaśniejszy kadr i też te kolory trochę cieplejsze. Także to musimy mieć na uwadze, jeżeli porównujemy te trzy obiektywy. Jeżeli chodzi o mm, tutaj więcej testów samego bokeh, no to spróbujmy znaleźć coś na domkniętej przysłonie, na cztery zero. Czy nam się jakoś bardziej robią kanciate te kuleczki? Przy Meike już widzieliśmy, że one się dosyć dobrze trzymają. Tutaj mamy Viltroxa.
No, załaduj te kulki. Szukam jakiejś takiej ostrzejszej, żeby to było lepiej widać. Tutaj może. Nie, przy cztery zero też jest git. No, Nikkor tutaj ma dużo większe te kulki zdecydowanie, ale to chodzi o też odległość właśnie ostrzenia. Dobrze, zróbmy sobie osiem zero. No tutaj znowu dwa jakieś wziąłem. Na Meike już sprawdzaliśmy, on jest w miarę okrągły. Viltrox. Nie, to jest dwa razy Meike mam. Sorry. Viltrox. Viltroxik, Viltroxik, mój kochany. No, dawaj, tutaj jesteś. Viltrox, e, Viltrox robi się bardziej kanciasty. Chyba, tak, taki trochę nierówny. Widać to troszkę. Nikkor, Nikkor jest w miarę git i te kulki też rzeczywiście są dużo większe. E, jeżeli zobaczymy sobie też, wrócimy do jeden osiem, e, to tutaj sobie spójrzmy na brzegi. Meike tutaj ma trochę, zagina mu się ten bokeh. W Viltroxie jest on dużo bardziej na brzegach jajkowaty. To też będzie wpływało na powiedzmy jakąś tam charakterystykę właśnie typu swirly bokeh. I Nikkor, on też tutaj na brzegach jest trochę bardziej chyba wklęśnięty niż ten Meike, także tutaj ciekawe, z czego to może wynikać. Co tutaj możemy sobie jeszcze porównać? Te Jinxy i oczywiście to, co by nas najbardziej chyba interesowało, to ostrość. Ostrość tych trzech obiektywów. Także mamy Meike na środku, mamy no Viltrox na środku i mamy Nikkor na środku. I teraz sobie będziemy mogli przeskakiwać. Dobra, Meike, środeczek. Zdecydowanie jest też bliżej, tak? Jest ostro, trochę jest jakaś tam mgiełka, ale jest w miarę git. Viltrox. Viltrox jest chyba ostrzej, ale ta mgiełka jest większa. W sensie tutaj jak patrzę na litery u góry, ten Megadap, to w Viltroxie wydają mi się one trochę bardziej chyba ostre, natomiast tutaj na tych poniżej E T Z dwadzieścia jeden w Viltroxie bardziej wchodzi chyba ta biel na literki. Nikkor bez konkurencji. Nikkor to jest top of the top dla mnie, jeżeli chodzi o pięćdziesiąt jeden osiem S. Jeżeli uważacie, że jest lepsza pięćdziesiąt jeden osiem gdziekolwiek na rynku, powiedzcie mi, jaka to pięćdziesiąt jeden osiem. Dla mnie Nikkor to jest po prostu bije wszystko, ale jest to obiektyw S. Jest on dużo droższy. Jest nowy za dwa i pół tysiąca, pamiętajcie. Ja używkę za chyba tysiąc osiemset złapałem, albo tysiąc dziewięćset. Dobra, także jeden osiem mamy zaliczone. E, przymknijmy sobie do dwa osiem.
Tak, mamy dwa osiem, dobra. dwa osiem. A, jeszcze brzegi. Sorry, sorry, bo bym, byśmy się zagalopowali, moi mili. Brzegi, najważniejsze brzeżki. Tutaj będzie trochę dziwnie, bo, mm, bo te obiektywy, jeżeli chodzi o brzegi, mają te brzegi, zauważcie, całkiem inne, bo Meike jest po prostu, oddycha bardziej, to ten kąt kreskowy jest całkiem na brzegu, natomiast przy Viltroxie i Nikkorze jest to trochę inaczej. Przy Viltroxie też widzimy, że ta naklejka się wydłuża, także jest to kwestia prawdopodobnie kory-, skorygowania obiektywu. Nikkor, naklejeczka jest najbardziej taka prosta. Dobra, spójrzmy sobie na brzegi. Meike, Viltrox i Nikkor. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że Viltrox tu wypada najlepiej. Viltrox, w ogóle nie wiem, co się stało. Ten Viltrox, co pożyczyłem od kumpla, nie dość, że ma inny dekielek z tyłu, to pamiętam kiedyś, jak porównywałem, to Viltrox nie był najlepszy na brzegach, a teraz na jeden osiem wypada lepiej od Nikkora, mojego ukochanego. I nie wiem, co się tutaj stanęło. No Meike zdecydowanie wypada najgorzej, natomiast Viltrox, to co się tutaj stało, to ja sam się dziwię. I uwierzcie mi, nie ruszałem tego w żaden sposób, tych pudełek. Nie zmieniły swojego położenia, ja tylko i wyłącznie przekręcałem obiektywy na tym, na aparacie. Weźmy dwa osiem. dwa osiem środeczek, tutaj na Meike jest cycuś glancuś. Na Viltroxie jest również bardzo fajnie. No Nikkor, no to, to sorry, ale to nie ma w ogóle podjazdu. Meike bardzo fajnie. Te literki na dole mogłyby być ciut ostrzejsze. Viltrox super. Według mnie jest to super ostrość na dwa osiem. Nikkor po prostu jest w innym mieście. Tak, to nie, oni, one nie są, nie leżą obok siebie, sorry, ale, <laughs> ale tak jest, jeżeli chodzi o centrum kadru. Natomiast spójrzmy na brzegi. Bo tutaj ten Viltrox coś, nie wiem, czy to jest jakaś felerna sztuka, że taka dobra. Meike, Viltrox, Nikkor. Nikkor oczywiście jest najlepiej skorygowany, no bo tutaj mamy tę etykietę praktycznie prostą. Tutaj w Viltroxie się ona wygina, ale ostrością, jeżeli chodzi o ostrość, nie grzeszy. No Meike, Meike grzeszy troszkę. Meike troszkę grzech, grzeszy. Zróbmy sobie na pięć sześć. No to to już powinien być taki najbardziej optymalny punkt wszystkich obiektywów, gdzie są najostrzejsze na całym zakresie. Tak? Czyli mamy Meike, cycuś glancuś, Viltrox, pięknie. Nikkor bez podjazdu. Brzegi. Jedziemy na brzegi, bo to mnie po prostu tutaj Dobija Meike. Jest git już na pięć sześć. Widać trochę rozjazdy, ale jest git już na pięć sześć. Viltrox. Super. Nikkor. Idealnie. Tutaj Nikkor już zaczyna przebijać Viltroxa, zwłaszcza z, tą, z tym skorygowaniem, bo tutaj na samym, samym brzegu, o, te litery na przykład, tutaj na macie czarne na białym. No w Meike tego nie zobaczymy, no bo w Meike mamy mniejszy kadr. Zobaczmy na jeden osiem te czarne litery. To jest Viltrox, a to jest Nikkor. No. Kurna, Viltrox wypada ciut lepiej. Nikkor jest lepiej skorygowany, zdecydowanie. Nikkor jest zdecydowanie lepiej skorygowany. Eee, dobra. I to by było na tyle. Taki test, no wiecie, po prostu laboratoryjnie ostrość, w sensie laboratoryjnie tyle po prostu ile mogę zrobić. Nie mam takiego idealnego wykresu ostrości, jakbym powiedzmy chciał. Może się kiedyś dorobię takiej planszy. Zobaczymy, może kiedyś sobie zrobię jakąś taką specjalną z dwustu złotówek. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o te trzy obiektywy, to gdyby porównywać je możliwościami do ceny w dacie premiery, no to tutaj Meike byłby... To były zresztą trzy różne konkurencje, w sensie trzy różne klasy, no bo mamy Meike za osiemset, Viltroxa za tysiąc osiemset chyba i Nikkora za dwa i pół. Natomiast Viltrox był do kupienia ostatnio za osiemset i spadł na przedział cenowy Meike. I tutaj według mnie Viltrox troszkę deklasuje Meike. Jeżeli chodzi o autofokus, szybkość z punktu A do punktu B, tak po prostu przeostrzając, Meike jest szybszy. Natomiast jeżeli chodzi o śledzenie, Viltrox jest precyzyjniejszy, bardziej precyzyjny. Jeżeli chodzi o mm, samą ostrość kadru, Viltrox też wypada lepiej. Jeżeli chodzi o Nikkora, zaskoczył mnie z brzegami. Przyznam, zaskoczył mnie z brzegami skubany, bo myślałem, że brzegi będą trochę lepsze. Na jeden osiem przynajmniej. Viltrox tutaj miał trochę lepiej. No ale jak domkniemy, Nikkor ogólnie centrum kadru jest bezkonkurencyjny. W swojej klasie jest bezkonkurencyjny po prostu. Także to jest takie porównanie dla Was. Ja nie mówię, który jest najlepszy, który jest coś tam. Ja używam Nikkora jeden osiem S i to jest mój obiektyw, jego wybrałem od razu. Miałem Viltroxa jeden osiem pod Zetkę. Wydaje mi się, że mój egzemplarz był gorszy, bo tak to, co tutaj widziałem, to bym aż tak szybko go nie oddawał, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy ta partia, co poszła za osiemset złotych, jest jakoś lepsza, czy o co chodzi. W każdym bądź razie Meike jest ciekawe. Meike jest ciekawe, zwłaszcza za te pieniądze. Jeżeli Viltrox wróci do swojej starej ceny i jedynym obiektywem w tej cenie będzie Meike, polecam, bo środek kadru jest spoko. Jeżeli Viltrox się utrzymuje przy osiemset złotych, Ciężko tutaj nie polecić Viltroxa ponad Meike. Natomiast jeżeli macie budżet, pracujecie na co dzień, potrzebujecie niezawodnego autofokusu praktycznie, autofokusa, potrzebujecie naprawdę super obiektywu pięknie skorygowanego do pracy, Nikkor jeden osiem S nie ma konkurencji. Dobra, to mówię ja. Po trzech testach na pudełkach. <laughs> Ale tak, Nikkor jest tutaj, jeżeli chodzi o ostrość, łapanie ostrości, to jest naprawdę żyleta i gorąco polecam. Komuś, kto uwielbia pięćdziesiątki, chce poprawny bardzo obiektyw, nie taki artystyczny, wiecie, no bo teraz wszystko jest robione poprawnie, to pięćdziesiąt na osiem S jak najbardziej tak. I to by było na tyle. Zostawiam Was z tym i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!